Słuchasz podcastu Agni Ajurweda, zrozumiale i dostępnie. Odcinek 58. Mój mikrofon znowu zaczął działać i z tej radości śpiewam. <laughs> No bo czemu nie? W tym odcinku o wyzwoleniu umysłu. Chociaż za oknem bardzo gorąco i wydaje się, że ograniczenia stają się mniej realne, to one gdzieś wiszą w powietrzu i warto posłuchać o tym, jak potrzeba nam więcej transformacji, nie informacji. Serdecznie zapraszam. Witam Cię w podcaście Agni Ajurweda zrozumiale i dostępnie. Nazywam się Maria Nowak-Szabat. Wspólnie z mężem Michałem od 7 lat prowadzę Agni Ajurweda. Pomagam kobietom skorzystać z ajurwedy w życiu osobistym i zawodowym. W każdym odcinku otworzysz serce i umysł na tą piękną, starożytną wiedzę o życiu. Posłuchasz o niej w zrozumiały sposób. Poznasz inspirujące kobiety, które przeszły swoją przemianę z ajurwedą. W tym podcaście będę także dzielić się moimi odkryciami i obserwacjami. Dzięki temu poczujesz się wzmocniona i gotowa do wcielania w życie zmian, których pragnie Twoja dusza. Ajurweda jest prosta, ale jej zrozumienie i zastosowanie w codziennym życiu wymaga wsparcia. Od zawsze była przekazywana w relacji nauczyciel-uczeń w formie otwierających serce i umysł opowieści. Bardzo się cieszę, że mogę się z Tobą podzielić moją pasją i doświadczeniem z 7 lat pracy w tym obszarze. Cieszę się, że spędzisz ten czas ze mną i starą, mądrą ajurwedą. Zatem wyzwolenie umysłu. Wyzwolenie umysłu, czyli najprawdopodobniej ten wariant wolności, który cały czas jest dla nas dostępny i który jest szczególnie istotny w czasie ostatnich przemian, których jesteśmy uczestnikami i świadkami i które tak szybko nie odejdą. Ajurweda uczy, że jesteśmy unikalną kombinacją trzech dosz: waty, pity i kafy. I ta unikalna kombinacja dotyczy naszego ciała. Ją konsultant ajurwedyjski, ją lekarz ajurwedyjski diagnozuje, patrząc na włosy, oczy, nosy, na ruchy, na budowę ciała, robiąc wywiad, pytając o takie rzeczy jak wypróżnienia, poziom energii, lista dolegliwości. To się dzieje w trakcie konsultacji ajurwedyjskiej, ale jest jeszcze ten poziom bardziej subtelny, który dotyczy diagnozy umysłu. Bo my w trakcie konsultacji ajurwedyjskiej diagnozujemy ciało na podstawie wyglądu, ciało na podstawie funkcji i umysł na podstawie tego, jak działa, do czego ma skłonności, jakie są twoje wrodzone i jakie są twoje obecne, najszybsze sposoby reagowania na doświadczenia, które cię spotykają. Tego właśnie dotyczy psychologia ajurwedyjska. Psychologia ajurwedyjska pozwala ci odkryć, jaki jest twój umysł, jaka jest jego dominująca skłonność. Każda dosza ma taką swoją główną emocję, główny sposób, ale też bardzo wiele towarzyszących rysów, emocji, sposobów. Moment, w którym zaczynasz to odkrywać, zaczynasz to nazywać, jest momentem, który przynosi wyzwolenie dla ciebie, ponieważ ty przestajesz być już w rękach twojego umysłu, który robi z tobą to, co chce, a zaczynasz być panią albo panem swojego umysłu, czyli kimś, kto w sposób świadomy posługuje się narzędziem, zna to narzędzie i zna jego przeznaczenie, jego możliwości i jego ograniczenia. Od zawsze, odkąd go poznałam, temat psychologii ajurwedyjskiej był dla mnie szczególnie fascynujący, dlatego że już miałam ze sobą 5 lat studiów psychologicznych i tysiące różnych koncepcji wyjaśniających działanie umysłu, które sprawiły, że nie tylko nie rozumiałam bardziej, a wręcz czasem miałam wrażenie, że rozumiem mniej, rozumiem przez pryzmat koncepcji, które czasem wobec siebie są sprzeczne i które też rzadko kiedy przekładają się na inne aspekty życia. Kiedy poznałam psychologię ajurwedyjską, to musiałam zapomnieć o psychologii, której uczyłam się i którą praktykowałam przez 5 lat studiów, po to, żeby otworzyć swoje serce, swój umysł, swoje wewnętrzne rozpoznanie na tą inną wiedzę, która jest dużo, dużo starsza i która w wielu wypadkach stanowi taką matrycę, z której rozwijają się wszystkie późniejsze koncepcje, wszystkie późniejsze dopiski. Chciałabym Ci jeszcze powiedzieć, że psychologia ajurwedyjska ma ten atut i tą zaletę, że ona jest holistyczna. Co to znaczy? To znaczy, że będziesz rozumieć lepiej swój umysł, ale to rozumienie przyniesie Ci też wglądy i przyniesie Ci też zalecenia dotyczące innych sfer Twojego życia, na przykład tego, co jeść, co pić, jak spać, z kim rozmawiać, co oglądać, jak się troszczyć o swoje ciało sezonowo i na co dzień. Co jakiś czas moje koleżanki, moje przyjaciółki, osoby, z którymi obcuję, odkrywają jakąś nową metodę i mówią mi: słuchaj Maria, jest taki nowy sposób, nie wiem, jakieś tam kody energetyczne kogoś tam, albo jakiś freeze, to chyba był szał na to ze 3 czy 4 lata temu, albo typy według kogoś tam, albo testy według kogoś tam i odkrywają jakiś nowy sposób poznania umysłu i Chociaż te sposoby są ciekawe, są angażujące, są ekscytujące, są jeszcze jednym krokiem do samopoznania, to zazwyczaj są bardzo wycinkowe, dotyczą, jeśli w ogóle przekładają się na zalecenia, to dotyczą bardzo wąskiej grupy, bardzo wąskiej sfery naszego życia, czyli zaleceń dotyczących umysłu. A z psychologii ty możesz wysnuć zalecenia, które dotyczą całego twojego ciała, całego twojego umysłu i całego twojego ducha, czyli tego po prostu, kim jesteś. I teraz czemu teraz ten temat ma takie szczególne znaczenie? Dlatego, że mam wrażenie, że w świecie, w którym bardzo jasne jest to, jak duża jest dezinformacja, jak jesteśmy otaczani nadmiarem informacji, co dla niektórych osób już jest kłopotliwe, już utrudnia im wybranie tych właściwych informacji. Jak jesteśmy świadomie i celowo wprowadzani w błąd, jak nasza wolność osobista, wolność decydowania o swoim ciele, o swoim czasie, o miejscu, w którym się znajdujemy, jak ona jest nam odbierana i ograniczana za sprawą rzeczy, które są co najmniej kontrowersyjne. Jeśli w świecie zewnętrznym podlegamy różnego rodzaju ograniczeniom, to okazuje się, że najwięcej autonomii i najwięcej wolności mamy, jeśli chodzi o to, jak używamy swojego umysłu i na co skierujemy nasz wewnętrzny wzrok, na co skierujemy naszą energię, na czym się skupimy, żeby to, na czym się skupiło, mogło rosnąć i w naszym życiu osobistym, ale też w naszym życiu kolektywnym. Ja chyba nigdy wcześniej nie zdawałam sobie sprawy tak mocno z tego, że każda osoba, która do mnie trafia, ona staje się rzeczniczką tej starej wiedzy, jaką jest ajurweda, rzeczniczką, kimś, kto niesie, kto nosi, kto staje się tym światłem dla dzieci w domu, dla swojego męża, dla swoich rodziców, dla swoich sąsiadów, dla swojej wioski, miasta, dla całego regionu, w którym mieszka. Odzwierciedleniem tej roli, jaką każda z nas odgrywa w dokonującej się właśnie przemianie, jest ten hashtag jestem latarnią. To jest to sformułowanie, określenie, które przyszło do mnie w zeszłym roku, kiedy na wiosnę było naprawdę mrocznie i czułam, że każda z nas może obudzić w sobie to światło zrozumienia tego, kim jesteśmy, po to, żeby było nam lżej. I jasne, to światło nie od razu wszystko zmienia. To nie ma magicznych rozwiązań, że wyjdziesz i od razu będzie ci, już od razu zobaczysz, że żyjesz w innej przestrzeni, ale krok po kroku, a czasem skok po skoku, czasem kwantowy skok, czyli po prostu duża, nagła, niespodziewana, wielka zmiana, zobaczysz, że jeśli rozumiesz, w jaki sposób działa twój umysł, to jesteś w stanie znaleźć ścieżki wyzwolenia z sytuacji, która jest dla ciebie trudna. I czy ta trudność dotyczy twojego życia wewnętrznego, że tak powiem, że trudno ci się wyzwolić z nadmiaru emocji, ze złości, która cię zalewa, z niepewności, która cię dręczy, Czy to wyzwolenie będzie dotyczyć wyzwolenia się spod ograniczeń, które bardzo mocno wpływają na twoje życie, na twoje życie zawodowe, na twoje życie osobiste, na twoją wolność decydowania o tym, kim jesteś i jak chcesz żyć. Jak sobie zdasz sprawę z tego, jak reaguje twój umysł, jakie są jego takie podstawowe mechanizmy i co go nakręca, co go rozpala albo co go jeszcze bardziej, mówiąc dosadnie, rozwala, to wtedy też wiesz, czego robić mniej, czemu podziękować, czego unikać, gdzie przychodzić, z kim rozmawiać, gdzie się rozgościć, a z jakich przestrzeni się wycofywać. Mówi się o tym w różnych kręgach, że w dzisiejszym świecie to przekonanie, właśnie to nie jest przekonanie, tylko to jest jedna z myśli, które tłumaczą naturę wszechświata. Jedna z myśli tłumaczących naturę wszechświata jest taka, że każdy z nas ma swój wszechświat, że każdy z nas ma swoje życie i ma tą swoją przestrzeń, ten swój wariant rzeczywistości, w której jest. Jak pisał pięknie Czesław Miłosz w wierszu o końcu świata, innego końca świata nie będzie, oprócz tego końca świata, którego ty doświadczasz w swoim życiu, który ciebie bezpośrednio dotyczy. To jest czas, który jest wyzwaniem, to jest czas, który jest trudny i jeśli przez pierwsze lata uczenia psychologii ajurwedyjskiej przynosiłam tą psychologię ajurwedyjską moim klientkom po to, żeby zrozumiały, co się dzieje w ich umysłach, to mam wrażenie, że przez ostatni rok to stało się kilka razy ważniejsze. W zeszłym roku psychologia miała aż 3 edycje, właśnie żeby pomóc zrozumieć, co się dzieje z umysłem, żeby móc się wyzwolić od tego kołowrotka różnego rodzaju myśli. Jeśli przez wszystkie te przemiany chcemy przejść w dobrym stanie, na tyle dobrym, na ile się da, bo wiem, że różnie bywa, też przeszłam bardzo różne momenty w swoim życiu, wiem, jak potrafi być dobrze i wiem też, jak potrafi być tragicznie, jak potrafi być ciężko, jak potrafi być mrocznie. W każdym razie to wyzwolenie nie zależy od decyzji kogoś, od podporządkowania się czemuś. To zależy przede wszystkim od tego, żebyś sobie zdała sprawę z tego, jakiego rodzaju umysł towarzyszy ci od rana do nocy, jak on na ciebie wpływa i jak ty możesz wyjść poza ten umysł, żeby używać go jako narzędzie, które cię wzmacnia, które ci służy, które cię chroni, które cię rozwija, nie jako coś, co cię pogrąża. Nie potrzeba nam więcej informacji, nie potrzebujemy więcej określeń w rodzaju numerologiczna trójka, nie wiem, właśnie czy panna z ascendentem w Skorpionie i tak dalej. To wszystko jest ważne, to wszystko jest ciekawe. Sama lubię czerpać z takich tradycji, tylko potrzebujemy czegoś bardziej holistycznego, takiego zrozumienia, z którego wypłyną zalecenia. Bo co z tego, że ty będziesz wiedzieć, że jesteś, nie wiem, trójką, piątką, czy nie wiadomo jeszcze czym, jak nie będziesz wiedziała, co z tym zrobić i sięgając na półkę z herbatami nie będziesz wiedziała, czy wybrać czarną, zieloną, czerwoną, czy kawę, a może w ogóle wodę. Jak będziesz wybierać z lodówki produkty, to nie będziesz wiedziała, czy kiełbasę, czy jajko, czy w ogóle płatki owsiane, czy może w ogóle sok owocowy. Tego właśnie uczy psychologia ajurwedyjska, bo ona pokazuje, kim jesteś na poziomie umysłu i pokazuje ci, jak poprzez codzienne działania, poprzez kultywowanie uważności na siebie, na swoje stany emocjonalne, na swoje myśli, możesz rozwijać się do pełni tego, kim ty jesteś. Każda z nas jest inna, więc ta pełnia zdrowia i pełnia potencjału będzie wyglądać zupełnie inaczej u każdej z nas. I za to kocham ajurwedę. Ona jest uniwersalna, ona jest stara, sprawdzona, nadal skuteczna, bo jakby nie działała, to byśmy o tym nie rozmawiały, ale jest też bardzo indywidualna. Szanuję to, że każdy z nas jest unikalny w tym swoim zróżnicowaniu, w tym, kim jesteśmy, jacy jesteśmy. Że Lidia jest zupełnie inna od Marii, a Gosia zupełnie inna od Ewy, a Ewa totalnie inna niż Kasia, że jesteśmy odrębne, indywidualne, a jednocześnie podlegamy pewnym takim samym prawidłowościom, jeśli chodzi o to, jak działa nasz umysł, jak działają nasze myśli, jak działają nasze emocje. Bliskie mi jest to, co robił Mahatma Gandhi i jego zdanie: bądź zmianą, którą chcesz widzieć w świecie. Ja będąc tutaj z Tobą i mówiąc Ci o psychologii ajurwedyjskiej, podając Ci tą wiedzę, podając Ci ją dalej, chcę być tą zmianą, którą chcę widzieć w świecie. Chcę Ci pokazywać poprzez siebie, że można robić pewne rzeczy inaczej niż kiedyś, niż wczoraj, niż 3 lata temu, niż 5 lat temu. Można je robić tak, żeby Ci służyły. Że w tej naturze, która kontestuje, która się buntuje, która szuka alternatywy, nie musi być przemocy, walki, zniewag i obrażania. Może być działanie pełne miłości, które polega na tym, że ty odkrywasz, kim jesteś, jaka jesteś, jakie emocje tobą powodują. Jak to odkrywasz, uczysz się obsługi tego narzędzia, uczysz się obsługi tych emocji, uczysz się obsługi swojego umysłu i z tym wglądem i z tym zrozumieniem idziesz dalej w świat.
I wtedy, kiedy spotykasz drugą osobę, która nie ma o tym pojęcia, to masz większy dystans i do swoich reakcji, i do reakcji tej osoby. Wychodzisz jakby na troszkę inny poziom i ten poziom, co ciekawe, on nie jest nieludzki. On nie jest takim metapoziomem, który cię od kogoś oddziela, tylko on jest tym bardziej ludzki. Jak kiedyś wiele lat temu byłam pełna takiej łatwości do krytykowania ludzi, to jest element pity, do oceniania, do szufladkowania, do decydowania, z kim będę rozmawiać, z kim będę obcować, a z kim nie. Przez co krąg osób, które mnie otaczały, jak byłam nastolatką, czy jak studiowałam, był relatywnie mały. W miarę jak otwierałam się na ajurwedę, rosło moje serce na różnorodność i zmienność, na to, że teraz w tym kręgu moich znajomych, przyjaciół, klientów są bardzo różne osoby. A nawet jeśli one nie są w tym kręgu, to jest mi łatwiej być z ludźmi, kiedy jestem w stanie nazwać ich cechy, nazwać ich stany językiem ajurwedy. Czyli już nie mówię, ona jest pełna złości, tylko mówię, podniosła jej się pita. Już nie mówię, że ona jest taka lękliwa, tylko mówię, ma więcej elementów waty. Albo już nie mówię, że ona jest taka, że po prostu utknęła w miejscu i nic nie robi, tylko chciałaby, żeby wszystko leciało jej z nieba, tylko mówię, ona ma w sobie więcej elementu kafy. Każdy z nas jest unikalną kombinacją trzech dosz. Wobec tego na warunki, które na nas wpływają, na okoliczności, które przez ostatnie kilkanaście za chwilę będzie miesięcy są wyjątkowo mocne, to będzie inaczej oddziaływało. U niektórych i u większości ludzi będzie się podnosił element waty. Wszystko to, co ma związek z niepokojem, lękiem, bezsilnością, bezradnością, kołowrotkiem myśli, w których dominują negatywne scenariusze, czarne scenariusze, obawy, z którymi się budzisz i z którymi zasypiasz. To jest element waty, to jest niepokój wtedy, kiedy wszystko się zmienia. Wszystko płynie, ale w takim znaczeniu, że cały czas to tak nieustannie się zmienia, że ciężko powiedzieć, co będzie za godzinę, co będzie jutro, co będzie za rok, co będzie za 2 lata. Niepokój i lęk, a właściwie przede wszystkim lęk, jest jedną z dominujących w przestrzeni emocji. I teraz, co to znaczy, że dominującą w przestrzeni? To znaczy wyobraź sobie, że wchodzisz do pokoju, w którym bardzo mocno pachnie olejkiem pomarańczowym. Tak naprawdę bardzo mocno. To jest dominujący zapach w tym pomieszczeniu. I teraz przebywając w tym pomieszczeniu będziesz go chłonąć. On będzie przechodził na ciebie. I na pewno osoby będzie przechodził szybciej, dogłębnie, do szpiku kości, inne będą na to bardziej odporne, a inne w ogóle nawet nie będą czuły, że coś się z nimi stało, że nabrały tego zapachu. Teraz tak jest, że ten pojemnik społeczny, kulturowy, w którym jesteśmy, jest w bardzo celowy, przemyślany, zaprogramowany sposób napełniany lękiem od rana do wieczora.
Jestem aż zdziwiona czasem oglądając przekazy i wcale nie mówię o telewizji, ale o niezależnej telewizji, o niezależnych komentatorach, o mediach społecznościowych, na jakie subtelne sposoby różnymi kanałami cały czas sączy się nam lęk. Lęk przed tym, co będzie jutro, za tydzień, za rok, za 2 lata, co się w ogóle stanie z tym światem. Więc osoby, które mają w sobie więcej elementów waty, będą to przeżywać 2, 3, 5, 7 razy mocniej. Już widać konsekwencje tego, że ci wrażliwi, ci delikatni, ci empatyczni, ci z sercem na dłoni muszą o siebie bardzo dobrze teraz dbać, bo są cali roztrzęsieni, rozedrgani, bo być może idą w pocieszanie się jedzeniem, w pocieszanie się piciem, marihuaną, z odmurzającymi serialami, bo ten układ nerwowy nie wytrzymuje. Są takie osoby, które idą bardziej w złość, pita, element pity. Złoszczę się, walczę, decyduję, pokazuję palcem, obwiniam, to ten gruby facet z wąsem, albo to ten w ogóle, <laughs> nie wiem, jaszczurko podobny w okularach. Czyli idą w takie atakowanie, czasem w atakowanie też siebie nawzajem. To ty nie chcesz, to ty się nie decydujesz, to ty czegoś nie robisz, ty jesteś, nie wiem, gorszy, zły, nie taki, ja jestem dobra, dobry, właściwy. Ta złość też bywa bardzo destrukcyjna właśnie wobec relacji, więzi społecznych, bo ta złość dzieli. Wtedy, kiedy my potrzebujemy się zjednoczyć, być razem i przechodzić razem jako ludzie z jednej wsi, z jednego miasta, z jednego regionu, to my się dajemy też nakarmić i zaprogramować tym właśnie szukaniem różnic, odmienności, walczeniem, osądzaniem i złoszczeniem się. Popatrz też na swój dominujący stan, taki powiedziałabym energetyczno-myślowo-emocjonalny. I jeśli widzisz w nim dużo złości, to zdaj sobie sprawę z tego, że czasem tą złość też ładujesz bezpośrednio, ściągasz ją bezpośrednio z przestrzeni, w której jesteś, a w tej przestrzeni dzisiejszej jest dużo i lęku, i złości. I znowu, jak jesteś osobą, która ma dużo elementu pity w sobie, dużo elementu ognia, to tym łatwiej będzie ci się złościć i tym łatwiej będzie ci jakby bez zastanowienia, niejako z automatu wchodzić właśnie w takie reakcje, w których jesteś pełna złości, a ta złość negatywnie wpływa na ciebie i na ludzi wokół ciebie. Być może widzisz, powiem jeszcze o kafie, być może widzisz raczej taką reakcję poddania się, bierności, trochę takiego, ale takiej bierności, nie takiego zrezygnowania, tylko takiego, jakbyś się chciała, tak nie wiem, zawinąć w kokon i przespać, przeczekać. W takim letargu, w takim zatrzymaniu, w takim zastoju, czekasz, aż coś się skończy, żeby w końcu móc, nie wiem, zrobić to, zrobić tamto, cieszyć się życiem, spokojnie się wyspać. Czekasz na jakiś deadline, który ktoś ci da, żeby móc wrócić do normalności.
Być może właśnie twoją reakcją jest na to wszystko, co się dzieje, jest taki rodzaj takiej hibernacji, takiego zamrożenia, takiego czekania, takiego oddania działania, oddania inicjatywy i kurczowego trzymania się jakiejś starej wersji, która już nie jest aktualna. Też są takie modele, też jest taki sposób komunikacji, który nas do tego zachęca. Po prostu zamknijcie się i nic nie róbcie i czekajcie, aż się skończy. Oddajcie w ogóle tą swoją inicjatywę, tylko okazuje się, że nie kończy się ani za tydzień, ani za dwa, ani jak już widzimy za rok. Nie możemy tak po prostu czekać, aż się skończy, bo się nie kończy. A to czekanie czasem ma jeszcze gorsze skutki i przede wszystkim na dobrostan każdego człowieka, już nie wchodząc w jakieś głębsze tematy ekonomiczne, na to, że życie w takim oczekiwaniu i w takim letargu nie przynosi szczęścia, nie przynosi lekkości, nie przynosi radości. Zaczynają się tworzyć różne patologiczne stany w naszym ciele i w naszym umyśle, które są źródłem cierpienia na co dzień. Taka jest cena za właśnie takie zgadzanie się na oddawanie jakby inicjatywy polegającej na tworzeniu swojego życia po swojemu, dzięki dobremu władaniu i rozumieniu natury umysłu. Bo zobacz, że ja cały czas nie mówię o tym, że ty musisz gdzieś iść, coś robić, na kogoś krzyczeć, z kimś polemizować i tak dalej. Ja mówię o czymś innym. Wystarczy, że zrobisz porządek w swoim wnętrzu. Wystarczy, że lepiej zrozumiesz specyfikę twojego reagowania. I już sprawisz, że te zasłony, które cię przysłaniają, przysłoniły i których być może masz na sobie bardzo dużo, że one zaczną znikać, zaczną odpadać i ty zaczniesz być w większym kontakcie ze swoim wewnętrznym światłem, z tym, kim jesteś w istocie, ze swoim duchowym aspektem, a dla ducha różnego rodzaju przygody materialne są mniej lub bardziej <laughs> nieistotne. Bo nasz najwyższy wymiar, w jakim jesteśmy cały czas, tego też uczy ajurweda, to nie jest ani ciało, ani umysł, tylko to jest właśnie ten duch, najbardziej subtelny, najbardziej trwały, ten, który przechodzi, ten, który przybiera różne formy, który bywa w różnych miejscach, który jest naszą esencją, tym najbardziej subtelnym poziomem, na którym istniejemy. I do niego dochodzą te cięższe nasze atrybuty dotyczące pewnych jakości umysłowych, jakości emocjonalnych i dotyczące tych już najcięższych fizycznych w postaci, nie wiem, rąk, włosów, oczu czy stanu naszego ciała i naszych organów. Zadaj sobie pytanie, czy ty jesteś gotowa na więcej transformacji zamiast informacji. Informacji mamy już za dużo. Nasze umysły już tego po prostu nie dają rady. Ten nadmiar u niektórych wybijają korki, że tak powiem, lękiem, wybijają korki złością albo wybijają korki takim wycofaniem się.
Nie potrzebujemy jeszcze więcej koncepcji, tłumaczeń i wyjaśnień. My potrzebujemy zrozumienia tego, kim jesteśmy i transformacji, która zachodzi w codziennym życiu, na poziomie codziennych wyborów. I tak, nie miej złudzeń, jednego dnia łatwiej jest wybrać to, co ci służy, innego dnia trudniej. Ile razy mam tak, że klientki mówią: wow, to już rozumiem, czemu świadomie angażuję się w to, co mnie niszczy, w to, co przynosi mi cierpienie, w to, co mnie oddala od życia. To też jest ważny wgląd. To jest wgląd dotyczący waty. Jeśli masz w sobie element waty na poziomie umysłu, to co z tego, że wiesz, że coś ci szkodzi? Będziesz szła w to, co ci szkodzi, bo taka bywa vata. Taka bywa vata, vata bywa autodestrukcyjna. I tak ajurweda pokazuje sposoby na to, jak sprawić, żeby vata była jak najrzadziej autodestrukcyjna, albo żeby jej autodestrukcja nie była taka masywna, która niszczy całe życie, tylko dotyczyła jakichś małych, drobnych elementów i tam się jakby wypełniała, tam się w cudzysłowie mówiąc wyżywała, a resztę oszczędzała. Bardzo lubię to zdanie. Ostatnio ktoś mnie zapytał, jaki jest taki kluczowy cytat, którym się kieruję w mojej działalności, w ramach naszej działalności, naszej firmy. Nie wiem, jakie jest zdanie mojego męża, ale moim zdaniem zdecydowanie jest zdanie: bądź zmianą, którą chcesz widzieć w świecie. Jeśli ten świat, w którym jesteś, ci nie pasuje, to bądź tą zmianą, którą chcesz w nim widzieć. Chcesz więcej spokoju, to odkryj to, co w tobie jest potencjałem do tworzenia spokoju i co ci w tym spokoju przeszkadza. Nie każdy z nas ma tą drogę taką ekspresową do stanu radości, wdzięczności, spokoju. Z jednej strony tak, bo to jest właśnie na poziomie duchowym naszą najwyższą, nieskończoną, niezmienną istotą. Ajurweda i joga mówią sat, chit, ananda. Wiedza, istnienie i szczęście absolutne. To jest nasz rdzeń, to jest ten nasz taki, nasza podstawa, nasza podstawowa natura. Ale potem dostajemy te różne atrybuty i dostajemy również umysł, a w umyśle na przykład atrybut takiego, że najpierw jestem entuzjastycznie nastawiona, a potem już mi mija. Słomiany zapał. Czyli wydawało mi się, że cudownie, a potem już jednak nie. Albo atrybut pitty, czyli szukania w dziury w całym. No tak, niby tak, ale nie ma, a to za późno, za dużo, za mało, tego nie ma, miało być. Albo atrybut kafy, czyli takie malkontentstwo. No tak, no wiesz, no w sumie fajny był ten webinar, ale wiesz, czego się tam dowiedziałam, znowu się nie dowiedziałam. <laughs> Malkontentstwo Ukośnik narzekanie. I te wszystkie nasze rysy, te wszystkie nasze atrybuty waty, pity i kafy, one mogą nas oddalać od zrozumienia siebie, swoich jakości, swoich potencjałów i od bycia w tym niebie, które nie jest miejscem, ono jest stanem. To też jest jeden z moich ulubionych cytatów. Niebo nie jest miejscem, niebo jest stanem. I stan, w którym jesteśmy dzisiaj, może być dla ciebie bardziej lekki, bardziej korzystny, bardziej sprzyjający, bardziej przychylny, jeśli wykonasz ruchy w tą stronę, żeby poznać to wszystko, co cię od tego stanu ogranicza, odgranicza, co cię od niego oddziela. Jeśli wykonasz ten ruch w stronę zrozumienia, co takiego się dzieje w twoim umyśle, że zamiast nieba, które mogłoby być twoim udziałem, doznajesz tego odczucia właśnie cierpienia czy wręcz piekła. To się po prostu w tobie układa. Bądź zmianą, którą chcesz widzieć w świecie, to jest cytat z Mahatmy Gandhiego. Nie potrzebujemy więcej informacji, potrzebujemy transformacji. To jest cytat od Eleny Herdieckerhoff.
Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Wejdź na stronę agni-ajurweda.pl/58. <laughs> Teraz to brzmi jak psalm. Tam znajdziesz notatki do tego odcinka podcastu. Znajdziesz też informacje o nowym półrocznym programie Ajurweda Business Coaching. Jeśli prowadzisz holistyczny biznes albo przymierzasz się do stworzenia takiego biznesu, to bardzo serdecznie zapraszam Cię, z chęcią podzielę się swoim doświadczeniem ze zbudowania siedmiocyfrowego, holistycznego biznesu w zgodzie ze swoim ciałem, ze swoim umysłem i ze swoją duszą. Serdecznie zapraszam.